Apostoł Paweł w drugim liście do Koryntian, w drugim rozdziale powiedział, że pisał do nich z głębi serca. Pośród wielu łez, nie aby ich zasmucić, lecz aby poznali nader obfitą miłość, jaką żywił do nich. I Biblia to wciąż Boże Słowo skierowane do nas z głębi Jego serca. I posłuchaj dziś tych słów. Oczy Twoje widziały czyny moje. W księdze Twojej zapisane były wszystkie dni przyszłe, gdy jeszcze żadnego z nich nie było. No, Twoje i moje życie na tej ziemi nie jest przypadkowe. Zanim się tu pojawiłeś, Bóg już miał plan dla Twojego życia. Jednak Jego plan nie wydarza się w naszym życiu automatycznie. Ty i ja też nie jesteśmy taką myszką doświadczalną, wrzuconą przez Niego w labirynt ludzkich spraw. Tak naprawdę dopiero kiedy się rodzisz na nowo, stajesz się bardziej świadomy tego doczesnego i wiecznego aspektu swojego życia. Boże Słowo gdzieś mówi, że zamysł to jest plan albo zamiar w sercu człowieka jest jak głęboka woda w studni i człowiek rozsądny potrafi jej naczerpać. Bożym sposobem na odkrywanie w naszym życiu Jego woli jest codzienna modlitwa innymi językami. Apostoł Paweł powiedział, że dziękuję Bogu, że tak modli się więcej niż wszyscy inni. On też powiedział, dobry bój bojowałem, wiarę zachowałem i biegu, czyli Bożego planu dla jego życia, dokonałem. A więc jest tak, jak słowo mówi. Kto mówi językami, nie do ludzi mówi, lecz do Boga. To jest w swoim osobistym życiu. Nikt go nie rozumie, a on w mocy ducha rzeczy tajemne, czyli plany i zamiary dla swojego osobistego życia wypowiada i chcę, abyś o tym pamiętał w tym tygodniu.